Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Y, Dzisiaj ym, jesteśmy w B M G Drive i tutaj mamy samochody. Zaraz wam powiem jakie. A tutaj są ściany y, cegieł i <clears throat> czy tam z bloczków, nie wiem. Y, I dzisiaj będziemy tymi samochodami przejeżdżać przez mm, ile? trzynaście ścian, coś koło tego. I zobaczymy, które y, przebije się jak najdalej. Tak więc lecimy na poc- początek i tutaj mamy tak. Malucha, y, jakiegoś Mercedesa, jakiś pick-up, taki no, y, Lamborghini. Y, oczywiście mamy autobus i najszybsze auto w tej grze, a przynajmniej jak nie najszybsze, to na pewno jedne z szybszych. Dobra, tak więc jedziemy maluchem. Dobra, zobaczymy, ile przebije ścian. Dawaj, dawaj, no. O. Mm, Więc tak jak widzicie, maluch przebił tylko dwie ściany. No nie za ciekawie. Dobra, teraz jedziemy Mercedesem. I zobaczymy, ile ścian przebije. No, przebił trzy? Dobrze mówię? Czekajcie. Tak, przebił trzy ściany. Teraz jedziemy pick-upem. Dawaj. No w sumie mogłem trochę dłuższy rozpęd zrobić, ale już trudno. I pół. Uuu. Mm, Zaraz wam powiem, ile ścian przebił. Przebił pięć ścian, więc no, dosyć spoko. I mamy Lamborghini, jedziemy. No, niestety, ale mu nie zaliczę tych dwóch ścian, no bo no, one się przewróciły po prostu dlatego, że to uderzyło w tą ścianę i tak dalej. Jak domino. Yy, Lamborghini przebiło też pięć ścian, ty. Mamy teraz autobus. Okej. No sześćdziesiąt na godzinę. Dobra, no w sumie mm, jakbym nie dodawał gazu, to by się zatrzymał. No ale no przebił raz, no przebił dziesięć ścian. Dobra, przyszedł czas na najszybsze auto w tej grze. No one może jechać około dwudziestu dwóch tysięcy kilometrów na godzinę, tak więc wiecie, co zrobię? Pojadę na drugą stronę i się rozpędzę. Oj, oj, oj. O, widzę, że będzie ciężko opanować go. I... O Boże, ty, to nie hamuje.
Ups. Dobra. Mm-mm. Dobra, i się rozpędzę z drugiej strony. Z większej odległości. Czekajcie. O kurde! Wszystkie ściany przebiło, ty! Co jest? Czekaj. O panie, ty! Nie gadaj, ty, że nie przebiło. Nie no, przebiło, przebiło. Dobra, widzowie. Y, teraz robimy Matiz. Matiz? No ta, Matiz kontra... Mm, kontra Maluch. Dobra. Puszczam go. Jedź. Co jest, ty? Ja nie wiedziałem, że Matiz jest taki słaby. Aha, ja wiem czemu. Nie, powtórka. Dobra, powtórka, bo wtedy on nie, nie, biegów nie zmieniał w ogóle. Dlatego. Dobra, dawaj, ciśnij, ciśnij, ciśnij. Maluch, dasz radę. Patrzcie, jaki fascynujący wyścig. <laughs> No wyścig nie, po prostu... O, wyprzedził mnie. No, czyli teraz B M W kontra Audi. Ups. Dobra. Trochę nierówny start, ale B M K raczej go dogoni, bo widzicie, jakie to ma przyspieszenie. No widzę, że tam to też nieźle idzie. Czekajcie, kamera filmowa. Gdzie? O, kamera. Włączyłem trakcję i pełna moc. Na tył napęd będzie lepiej szedł. Dobra. Ile tam jedzie? trzysta siedem. Spokojnie, dogonimy go. Myślę, że bez najmniejszego problemu. Mamy cztery stówy na budziku, on ile ma? No trzysta na tyle samo, więc patrzcie, doganiamy go. Mm. Dobra, mamy V-Maxa i doganiamy już te Audi pomału. Patrzcie, zbliża się. Czy będzie walnięcie? Ale poszedł. Patrzcie.
O. Dobra, <laughs> wyścigliśmy. Wygraliśmy wyścig. Dobra. Widzowie, patrolujemy okolice. Zobaczymy, czy nic tu nie... O, jedzie coś. Co to było? Jedziemy za nim. Kurde, zgasło. Mm. Jakby co, to ja już go nie widzę i najprawdopodobniej nie dogonię. Dlaczego? Patrzcie to. <clears throat> Patrzcie na to. To jedzie pięćset na godzinę. Dobra, ale pokażę wam coś jeszcze lepszego. No dobra, także jedziemy sobie i nie wiecie, co ja znalazłem. Zaraz zobaczycie, jak nas minie, a to auto jest naprawdę szybkie, więc zaraz wam coś pokażę. Jak nas oczywiście musi dogonić. O, widzicie, coś tam jedzie. Dlatego ja też jadę i uciekam przed tym, ale najprawdopodobniej nie ucieknę, bo to może jechać z tysiąc na godzinę, ale zaraz zobaczycie. O, słyszę już. O, właśnie. O tym mówię. Co to było, ty? Ja jadę pięćset na godzinę. Jakiś Batmobil. Doganiamy go. Ups. Wybuchło mi, au-, wybuchło mi auto. Patrzcie, kurde. Patrzcie, jak to sunie. dziewięćset na godzinę. To jest po prostu nienormalne. Jakiś Batmobil, ty. Ja naprawdę mogę się ścigać, kurde. Poczekaj. Ja sobie będę jechał autobusem. Dobra, jedziemy autobusem. O, właśnie, o tym mówię. Ja ledwo wystartowałem, nie? Czekajcie, mam pomysła. <laughs> A i tak mnie dogoni. O, kółko mi wypadło. Fajnie. Ale trudno, jedziemy dalej. Zobaczymy co... O! A nie, koło. O, i patrzcie to. Czekajcie i pokażę wam to. Patrzcie. To tak zasuwa. Dobra, widzowie, ja chcę sprawdzić, co się stanie, jak ja tym autem wyjadę na skocznię. Ups, trochę za szybko. Czekajcie. Dobra. I cyk. trzysta na godzinę. Wyłączę, jak wyskoczymy. Prawie pięćset na godzinę, ty. I patrzcie, jak to leci. Hamuj! Ale wiem, co to może pobić. Ja jestem przekonany... O Boże! Ja jestem przekonany, że to auto da radę. No właśnie o tym mówię, czekajcie.
sześćset na godzinę i co? <laughs> To jest chore. To jest po prostu chore. Ups. Dobra, jadę sobie maluchem i zobaczymy, co się stanie. No najpewniej nie doskoczę, ale później spróbuję na tym. Bo już mamy V-Maxa i ja spróbuję na tym później, na, na, no, na luzie. Bo widzę, że jak, nawet jak przyspieszam, to się nie opłaca, bo patrzcie, no nie doskoczę. Chociaż? O Boże, nawet sto metrów nie było. Dobra, zjeżdżamy w dół. Ups, wybuchło. Trudno i patrzcie to, normalnie to będzie ten. Nie, jedź, ty, ty miałeś nurkować. <laughs> Dobra, i czekajcie, ja teraz będę skakał na luzie. Dobra. I zobaczymy, ile osiągnę na godzinę. Wtedy było jakieś sto osiemdziesiąt, coś koło tego. No, widzę, że ja tu większej prędkości chyba już nie osiągnę. sto osiemdziesiąt. Ale poczekajcie. Ja jeszcze mam pomysła, co mogę zrobić. <clears throat> Dobra, mamy już... O Boże. <laughs> Mamy... O! Pff. No, jak widać, mamy ciutkę podrasowanego malucha. Y, To jest jakiś silnik od Lambo, więc no coś w tym stylu. O Boże. Czekajcie, jeszcze raz. Spróbujemy jeszcze raz, bo ja widzę, że on sobie nie radzi z takimi prędkościami. Wrzucę czwórkę od razu, bo to mieli... O Boże, zgasło. Wstawaj, many! Dobra. Patrzcie to, jak to przyspiesza, nie? Tylko jest jeden problem. Mm, Bardzo ciężko to opanować. W sensie, mam kierownicę, no ale nawet na kierownicy by było ciężko. Proszę, nie wywal się. Czekajcie, tak będę pomału przyspieszał. Aha, ja wiem, o co chodzi. O! Od razu lepiej, po prostu te koła już nie dawały rady. W sensie one pękały i dlatego nie mogłem prowadzić tego auta. Wy to widzicie, co tu się dzieje? Ziomek staje na koło, nie? Na koła. Dobra, ile? dwieście osiemdziesiąt. <clears throat> Dobra, także w tym odcinku to już wszystko. Jeżeli wam się podobało, zostawcie subika i lajka. A ja was żegnam. Cześć.